Jesteśmy podczas pierwszego Gortat Camp w tym roku. Marcin, jak ważne jest wspieranie dzieci właśnie z rodzin żołnierzy?
No jest to dla mnie dosyć duża i ważna sprawa, w szczególności, że kontynuujemy naszą akcję, nasze projekty, które powstały już od trzech lat w naszej fundacji, trzy lata temu i jest to już chyba taka normalność, że pierwszy kamp odbywa się w jednostce wojskowej. Jesteśmy teraz w Nowym Dworze Mazowieckim, gdzie jesteśmy w jednostce saperów. Mamy szansę teraz trenować z dziećmi saperów. I jest to coś nowego, jeżeli chodzi o, o nasz początek kampu, ponieważ no, jest sto dzieci dzisiaj na kampie i zazwyczaj było około pięćdziesięciu siedemdziesięciu, dzisiaj naprawdę dopisało. Poza tym mam wrażenie, że chyba cała jednostka przyszła tutaj wojskowa również nas obserwować. Jest nam bardzo miło z tego powodu i <clears throat> oczywiście staramy się kontynuować naszą pracę.
Kampy się coraz bardziej rozwijają. Fakt, że w tym roku trzy, to jest pewnie spowodowane, spowodowane tym, że musisz szybko wracać. Natomiast zainteresowanie jest ogromne. Listy były po dwa tysiące zgłoszeń, ale możecie przyjąć ograniczoną liczbę. Jaki masz pomysł, czy to będzie ewoluowało, czy będzie rozwijało się dalej, czy zamierzasz może zrobić dwanaście kampów w przyszłym roku?
No nie, myślę, że dwanaście kampów nigdy nie będzie, z tego względu również, że no mam trzydzieści lat na karku i, i nie jest to już tak, że mam osiemnaście lat i, i kupę wolnego czasu. Jestem również osobą, która chciałaby troszkę czasu poświęcić rodzinie, trochę czasu z mamą i tatą spędzić, w szczególności, że no oni również pod względem zdrowotnym nie czują się najlepiej. I myślę, że przede wszystkim no, te kampy również zacieśniliśmy z tego względu, żeby zrobić jeszcze bardziej prestiżowe. No i tak jak tutaj było powiedziane, już no, kampy zostały, że tak powiem, wypełnione zgłoszenia praktycznie w pierwszych parę godzin. I jest to naprawdę bardzo miłe, imponujące, no ale z drugiej strony również krzywdzi dużą ilość dzieci. No niestety, kto pierwszy, ten lepszy.
Ja słyszałem taką teorię, że na kampy było równie trudno się dostać, jak złapać bilety na mecz otwarcia siatkarzy Mistrzostw Świata Polska-Serbia na Stadion Narodowy. Natomiast, no tak jak mówię, impreza rozwija się fantastycznie. Wspomniałeś o swoich plecach dzisiaj, tak jak jeszcze w salonie Porsche na konferencji. Co się dzieje z swoim stanem zdrowia? Bo to też nie można zwalać na wiek, ale jakby też na obciążenia, jakie są w N B A.
Oczywiście, że tak. No, nie, nie codziennie rozgrywa się, nie co roku rozgrywa się sto meczy, nie każdy rozgrywa sto meczy w sezonie, a ja w tym roku miałem około stu czterech, stu trzech, stu czterech. No i jest to taki moment, kiedy naprawdę ciało już zaczyna odczuwać te, to, to zmęczenie i przeciążenia. Nie pozostaje nic innego, jak tylko zacisnąć zęby i kontynuować moją pracę. Jeszcze jest dużo do, przede mną do wykonania. Mam jeszcze oczywiście jakieś cele u siebie w głowie takie postawione, które chciałem osiągnąć i e, jedyne co to kampy tak naprawdę dają energię niż ją zabierają. E, taką pozytywną energię. To dla tych dzieci właśnie ciężko czasami się trenuje i e, tak naprawdę te, te, te wszystkie wyniki, które się zdobywa w koszykówce w N B A, to e, chyba tym dzieciom sprawia największą radość. Dlatego e, będziemy się rozwijali. Oczywiście wielkie podziękowania dla naszych partnerów, sponsorów, bez których by tak naprawdę nie miało to szansy.